Hej kochani, to ja, witajcie na moim kanale. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, byście otrzymywali powiadomienia o moich nowych filmach. I jeśli Wam się filmik podoba, o zostawienie łapki w górę. Dziś chciałabym dla Was poprowadzić mały pora- podra- poradnik lub tutorial dla niektórych, jak przygotować się do nagrania jakichś tutaj filmików z stajni, szlajchów, jak, jak ja właśnie teraz zrobiłam. Więc najpierw zacznijcie od tego, by przygotować sobie tutaj dobrą strefę pracy. Ja mam siodlarnię, więc nie patrzcie się, bo jestem. Na przykład ułożyć sobie konie. Ja mam jeszcze tych koni bardzo dużo, ale tu mi się tyle zmieściło na razie. Mm, więc tak, ułożyć sobie tam, mam ogółem wszystkie figurki, jakiś padoczek. Mm, no więc właśnie tak, ustawienie sobie koniczków, wszystko miejcie w porządku. I ja na przykład jak chcę sobie nagrać, to tak, pomyślę sobie, że chcę tego konia, wyciągam go. No i wiecie, na przykład zakładam mu kantarek yy, i na przykład właśnie kantarek jak, jak taki mój, o, zrobiony z futerka. Proszę. On jest akurat na nim za duży. No ale co, i właśnie taki kantareczek. I właśnie wybieram sobie konia, na przykład zakładam jej taki kan, stawiam tutaj. Tu mam różne myjki, używam ich padoczki, oczywiście stajnia, ujeżdżalnia, tam różne inne rzeczy. Nie zwracajcie uwagi na te klocki, to jest z mojego kuzyna. No i mam mnóstwo też takich figureczek. Bez figurek nie mam możliwości nagrania filmów, no chyba że ma to być um, filmik o dzikich koniach, nie? No to wtedy już jest. Jeśli chcecie nagrywać profesjonalne filmy, to dobrym sposobem jest również zakupienie takiej oto lampy. Nie jest ona bardzo droga, a da, nam w, dla, da Wam bardzo duże, bardzo dobre naświetlenie, ym, które sprawi, że Wasz film będzie jeszcze lepszy. Jeśli chodzi jeszcze bardzo o realistyczność, to przydadzą się siodełka oraz ogłowie, no oczywiście figurki koni, postaci, tak jak już mówiłam, no i dereczki. Dereczki to jest priorytetowa rzecz, yy, moż, mo, można zrobić samemu. Ja mam na przykład własnoręczne siodła, kantary i dereczki. No i pasze oczywiście, jak ja mam tutaj wszędzie pasze umieszczone, sianka, kupy, jabłuszka i w ogóle jakieś takie właśnie mm, ten, miskę muszę sobie obrócić. No i też fajne, fajnie by było, gdyby właśnie mieliście jakieś widły, szczoteczki, bo to też bardzo tak można realistycznie sobie nagra, nagrać, że coś. Mm. Jeszcze w szlachach jest fajne to, że ja wam pokażę magię.
Że właśnie tutaj y, szlajchy zrobiły coś takiego, kurczę, nie mogę nałożyć, ale że tu masz takie dziurki i których nie musi być koniecznie widać <coughs> na filmie i możesz właśnie y, jej użyć y, do nałożenia widełek i wtedy to wygląda bardzo realistycznie. Realistycznie. Oczywiście fajnie też by było, żebyście mieli jakieś przeszkody, drągi, czy jakieś takie rzeczy. To wszystko jest do zakupienia. Ym, oczywiście wiecie, ja już zbieram to od jakichś sześciu lat, więc e, <laughs> trochę się tego narobiło. Mam jakieś ze stówę koni. Mam oczywiście te takie figurki, różne tutaj siodełka. Muszę sobie dokupić siodeł. No i mam jeszcze tak, jakieś pieski, siarbaczki, wiewióreczki, jakieś właśnie te takie ten, łańcuchy, drągi. Mm, więc to jest spoko. Mam przeszkody, murki i różne rzeczy do tego, więc to jest właśnie takie spoko. No i co? Możecie sobie właśnie wybierać mm, różne konie, na przykład ja mam te takie unikaty różne, jak na przykład ten, mm, na przykład jak ten. To już na przykład nie Schleich, ale to jest kolekta z tego, co mi się wydaje. Mam też sporo tych koni kolekty, bo niemniej jednak są one fajne. No i oczywiście jakby same konie i nagrywanie rzeczywistości. Czyli wiecie, na przykład ja sobie... Kurczę, nie mogę postawić tego konia. No stójżeż. No nie. No nie, i mi się robi znowu to samo. Okej, ogarnęłam, że wiecie, ja na przykład postanowię, że biorę tego konia, nie wiem, yy, postać do woltyżerki, biorę sobie konia, idę do stajni i chcę nagrać sobie coś, na przykład biorę tak, biorę tu taką postać i robię tak, no bo wiecie, ja mam y, tam dziesięć lat, tutaj sobie wezmę widły, posprzątam, ym, no, ym, bo to wygląda bardzo nierealistycznie. Jeśli chodzi jeszcze o przykład właśnie konia, to na przykład nie mogę zrobić sobie tak, że wezmę konia, tutaj sobie pójdę o tak, siądę na konia, o tak sobie siądę, ała, siądę sobie na konia i jadę, nie? Bo to po pierwsze widać rękę, po drugie figurkę, po trzecie nie ma w ogóle siodła, więc to jest właśnie taki też priorytet, żeby to było realistycznie nagrane.
Więc ja myślę, kochani, że byłoby to na tyle. Nie widzę już takich podstaw. Oczywiście nagrywajcie, jak chcecie. Ja tutaj nie mam co do tego ten. Każdy film jest wyjątkowy. Każdy z nas jest wyjątkowy, więc nie oceniajcie się na przykład po nagraniu filmu, bo na przykład jak ja nagrywam szajchy, to nie wrzucam nic już na przykład, nie wiem, nagrywam i nagle mi zobaczy tutaj palce, nie? Dla mnie to już jest jakaś wada, ale właśnie nie oceniajcie się po takich rzeczach, jeśli się ocenialiście. No i ja po prostu już kończę, więc bajko, do, do, do zobaczenia i, <laughs> i, i do